Mieszkańcy gminy Grodków protestują przeciwko planom, by na terenie gminy powstawało więcej wiatraków. Jak mówią, już te pięćdziesiąt dwa wiatraki, które stoją, to wystarczająco dużo i wystarczająco uprzykrza im to życie. Nie chcą, by powstawały kolejne, dlatego również z satysfakcją przyjęli weto prezydenta Karola Nawrockiego, bo jak mówią, jeśli doszłoby do skrócenia odległości z siedmiuset pięćdziesięciu na pięćset metrów, to tutaj w Grodkowie, ale także w innych polskich gminach ziściłby się prawdziwy koszmar.
Zawetowanie ustawy, która była proponowana, tych pięciuset metrów, to był naprawdę dobry pomysł, bo uważam, że trzeba to uregulować. Dlaczego, jeżeli siedemset metrów umożliwia tak dużą ilość turbin, to po co zmieniać na pięćset metrów?
Mhm.
Zapraszamy tutaj polityków.
Mieszkańcy wskazują również na konflikt interesów, na to, że włodarze gminy, tu przewodniczący Rady Gminy, z jednej strony stanowi prawo, ale z drugiej strony osobiście jest zainteresowany, by na jego terenach powstawały wiatraki. I tu z kolei wskazywane są koneksje z politykami Koalicji Obywatelskiej.
Na gruntach przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Dariusza Gajewskiego, jest możliwość, został złożony wniosek, gdzie może ewentualnie powstać ta farma wiatrowa.
Pan przewodniczący Rady Miejskiej bardzo blisko współpracuje z politykami Platformy Obywatelskiej, obozu rządzącego. E, bardzo blisko współpracuje z panią wojewodą opolską, z panem e, Tomaszem Siemoniakiem. Tutaj nawet o, prawdopodobnie u niego w domu e, bądź w biurze.
Ale jest pani Nowacka, pani Lubnauer.
Tak, oczywiście, tak, oczywiście pan Wilczyński. No i tutaj oczywiście gospodarz tego całego spotkania.
Już piątego października w Grodkowie na terenie całej gminy referendum w sprawie wiatraków, w sprawie przyszłości władz. Komitet referendalny nie odpuszcza i chce przeprowadzić właśnie to głosowanie wśród mieszkańców, by ci zdecydowali, w jakim kierunku ma dalej rozwijać się gmina Grodków. Janusz Życzkowski, Republika.